Cześć, miło jest mi powitać Was w czwartym odcinku mojej kariery. Dzisiaj zaprezentuję Wam mecz pomiędzy moim Wolfsburgiem a dotychczasowym wiceliderem tabeli Borussią Dortmund. Czwarta kolejka rozgrywek. Do tej pory po trzech kolejkach mój zespół zajmuje siódme miejsce. Do tej pory zremisowaliśmy dwa spotkania, raz zwyciężyliśmy. Borussia Dortmund jest druga, na razie komplet 3 zwycięstw, 0 straconych goli, 6 strzelonych. Spójrzmy może jeszcze na moje ostatnie wyniki. W pierwszej kolejce, co widzieliście, zremisowałem 0-0 z zespołem Borussii Mönchengladbach. Mimo dosyć wyraźnej przewagi nie udało nam się strzelić gola w tym spotkaniu. Podobnie było na własnym boisku z Freiburgiem, gdzie dominowaliśmy, mieliśmy więcej strzałów, lepsze również posiadanie piłki, ale Freiburg bardzo, bardzo dzielnie się bronił i skończyło się również na 0-0. Natomiast trzeci mecz, który rozegraliśmy w Norymbergi, tutaj już było znacznie lepiej ze skutecznością, mimo że to rywal oddał więcej strzałów na bramkę, to my byliśmy dużo skuteczniejsi, wygraliśmy 3-1. Na gola Tomasza Pekharta odpowiedzieliśmy dwoma golami Vici Olicia, raz również do siatki trafił Brazylijczyk Diego. Teraz na własnym boisku podejmujemy Borussię Dortmund. Przechodzimy do tego spotkania. Skład na to spotkanie, więc w bramce Diego Benaglio, w obronie z prawej strony Fagner, który bardzo dobrze na razie się spisuje na tej pozycji. W środku Naldo oczywiście i Simon Kjaer. Marcel Schäfer na lewej stronie również bardzo dobre, jak na razie zbiera recenzję. W środku Makoto Hasebe i Josue, również zawodnicy, którzy od początku sezonu mają miejsce w składzie. Vieirinha to prawa pomoc, środek Diego, lewa Wacław Pilar i środek to Ivica Olic. Jedna zmiana w porównaniu z poprzednim spotkaniem, tam w pierwszym składzie występował Thomas Kahlenberg w meczu z Norymbergą, natomiast dzisiaj postawiłem na Makoto Hasebe. Rezerwowi to Marvin Hitz, Emanuel Pogatetz, Christian Trasch, Royston Drenthe, Thomas Kahlenberg, Bożko Jankowicz i Bas Dost. Dobrze, dajmy. Nie przypisaliśmy numeru jednemu z naszych piłkarzy, to prawdopodobnie jest Bosko Jankowicz, tak jest. Numer 46. Dobrze.
No i następnie przechodzimy do tego spotkania. Oto skład Borussii. Weidenfeller, Piszczek, Subotic, Neurath, Schmelzer, Gündogan, Kehl, Marco Reus, Perisic, Götze i Mariusz Lewandowski z przodu. No to na pewno będzie bardzo trudne spotkanie. Borussia do tej pory nie straciła ani jednego gola. No, na pewno zespół Borussii jest jednym z faworytów w tym sezonie do zwycięstwa w rozgrywkach. Myślę, że to główny rywal Bayernu. Udało się troszkę zmotywować, ale znów tylko jeden piłkarz. No cóż, czas rozpoczynać. Borussia kontra Wolfsburg. Jest Olic, jest okazja już w pierwszych minutach. Pilarz, aj słupek, ależ było teraz blisko objęcia prowadzenia. No to próbują piłkarze rozgrywają piłkę. I teraz przejście Pilarza, może teraz będzie rzut rożny. Już narożnika boiska zmierza Vieirinha. Vieirinha dośrodkowanie, ale dobrze Sebastian Kehl, jeszcze piłka wraca pod polem karnym. No, faul Duńczyka Simon Kjæra. O dziwo, media uznały nas, co wam zaprezentuję po tym meczu, że jesteśmy faworytem tego spotkania, zapomniałem o tym wspomnieć. Ale teraz rusza Diego, strzał z daleka, bardzo niecelny. Götze, dośrodkowanie, dobrze wybija Neuer, jeszcze jest Reus, strzał z daleka, potężny, ale nie musiał interweniować w tej sytuacji Diego Benaglio. Jednak przejmie tę piłkę, dobrze, Pilarz, Olić, Olić, Olić! I bardzo ładnie sobie poradził, ale Weidenfeller spokojnie wybronił dobrze. Znów jakiś uraz Fafnera. Reus, aj, lecz teraz mieliśmy kupę szczęścia po tym strzale Marco Reusa. Mogliśmy przegrywać 0-1.
Sebe, Josue! Kolejny celny strzał. Jako dośrodkowanie na bramę. Kolejny celne uderzenie mojego zawodnika. Do przerwy, więc mamy bezbramkowy remis 0-0. No i rozpoczynamy drugą połowę tego spotkania. Bardzo ważne spotkanie. Perisic bardzo niecelny. No i na razie zarówno mój zespół, jak i Borussia próbuje raczej strzał z daleka, który jak widzimy rzadko przynoszą oczekiwany skutek. Może teraz rusza Pilarz. Pilarz, Oliś, jest okazja! Świetnie bronił Kolejny rzut rożny dla mojego zespołu. Dośrodkowuje, może w końcu padnie ten gol. Simon Kjaer, Pilarz! I w końcu znowu Pajatelo. A i szkoda tej zmarnowanej sytuacji. Teraz Marcel Schäfer z Damianem sędziego przekroczył przepis. Götze. No, nie wiem, czy tam nie było faulu na Pilarze, nie gwizdże arbiter. Perisic, Lewandowski świetnie jeden na jeden. Teraz strzał, Götze, niecelny. No teraz Oliś wziął piłkę sam na sam i Olić, ależ zmarnował. To była stuprocentowa sytuacja do objęcia prowadzenia. No niesamowita sytuacja, jak mógł taką piłkę zmarnować. I Olić, coś niesamowitego. Schäfer, Pilarz, może teraz. Może kolejna kontra mojego zespołu. Pilarz i Olić. Olić. Leży na boisku. Diego, Diego, ależ blisko.
No i Wiczarek musi opuścić plac gry. Jednak ta kontuzja wydawała się poważniejsza, niż myślałem. Lewandowski i Schmelzer. Błaszczykowski, Błaszczykowski, ależ dał mu przejść. Świetnie jednak panowie, jeszcze Götze, jeszcze nie koniec. No i teraz zdaniem arbitra faulował Diego. Jeszcze przydałyby się jakieś zmiany. No i teraz kogo by to zmienić? Diego gra słabo. Myślę, że Kahlenberg w jego miejsce i debiut dla Bosko Jankowicza zmieni Vieirinie. Bardziej ofensywna taktyka. Wiem, że może jest to ryzykowne przeciwko takiemu zespołowi jak Borussia, ale na pewno gramy u siebie i będziemy robić wszystko, aby tutaj strzelić tego upragnionego gola. Wagner. Jest Jankowicz właśnie, Hasebe, Jankowicz. Bas Dost, świetne rozegranie, Wagner. Wagner. Dobrze radzą sobie gracze rywala, Piszczek. Teraz Lewandowski. Großkreutz. Lewandowski, Piszczek, Piszczek, ależ pięknie broni panowie. Rozklepana nasza defensywa przez Borussię, ale na szczęście obyło się bez konsekwencji. Trzeba nieco zmienić taktykę na 4-4-2. Wijnaldum, Wagner, Jankowicz, Jankowicz, świetne przejście do Basa Dosta, Dost z prawej strony, Dost dośrodkowanie, Pilarz jest, gol jest. 1-0, Borussia przegrywa z Wolfsburgiem na wyjeździe 0-1. Bardzo ładna akcja. Chyba pospieszyłem się z tą zmianą ustawienia, ale powrócimy do gry do przerwy mamy kontrolę. No, w 90. minucie strzelamy gola. A tu mamy jakąś głupią kontrę. Nie pamiętam, jak to wygląda. Na pewno Borussia teraz przyciśnie. No i Naldo świetnie, jeszcze Błaszczykowski, jeszcze okazja, wybija znowu Naldo.
Ostatnie gramy czasu na końcówce. To już końcowe sekundy spotkania. <laughs> Jeszcze jedna kontuzja w naszym zespole. No nic, musimy kończyć bez napastnika. Mam nadzieję, że to nie będą groźne urazy. Jeszcze Kahlenberg dośrodkowanie. No ale nikt nie zamknął tej akcji. Ostatni fragment meczu, ostatnie sekundy. Praktycznie jeszcze nie kończy arbiter, jeszcze Schäfer. Joshua i Kahlenberg. Kahlenberg, świetne przyspieszenie. Kahlenberg! No i niecelne uderzenie Duńczyka. Dosyć sporo już arbiter przedłużył. A 4 minuty gramy. Jeszcze nie kończy arbiter. Dlaczego? To mnie bardzo zastanawia. Powinien już dawno skończyć ten mecz. No i Błaszczykowski! No mogliśmy jeszcze stracić gola w tej końcówce, no ale to już jest ostatni gwizdek. 1-0, ostatecznie wygrywamy z Borussią Dortmund i inkasujemy drugie z rzędu 3 punkty w tym sezonie. No na pewno możemy pochwalić naszych zawodników. Przewaga w strzałach, przewaga w posiadaniu piłki. Także bardzo, bardzo dobry mecz. Spójrzmy teraz na te kontuzje, na ile okazały się one poważne. Mam nadzieję, że Bas Dost 4 tygodnie, oj, oj, oj. 6 tygodni Olić, no my zostajemy praktycznie bez napastników. 27 sierpnia, ostatnie dni okienka, więc pasowałoby kogoś chyba dokupić jakiegoś napastnika. A tymczasem ja już dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do następnego. Do usłyszenia w następnym odcinku.